Ceny nieruchomości w UK, czyli Wielkiej Brytanii, Anglii drastycznie się załamują. Dlaczego ceny nieruchomości drastycznie się załamują? Odpowiedź jest prosta. Przede wszystkim dlatego, iż podwyższono drastycznie oprocentowanie Wielkiej Brytanii do 5,25. Jednak ta zapaść zaraz może być jeszcze większa, jeszcze silniejsza, tym bardziej jeżeli oprocentowanie funta brytyjskiego zostanie podwyższone już za kilka dni przez to, że na przykład w Unii Europejskiej podwyższono oprocentowanie, jak wiemy, w Unii Europejskiej podwyższono oprocentowanie do 4,5, z 4,25 do 4,5. Wielka Brytania ma 5,25, no ale zazwyczaj Wielka Brytania podwyższa wtedy, gdy Unia Europejska podwyższa. Bo generalnie na świecie ludzie bardziej wolą euro niż funta brytyjskiego i żeby w ogóle zachęcić ludzi do posiadania funta brytyjskiego, no to funt brytyjski musi mieć wyższe oprocentowanie. Polska też musi mieć zazwyczaj znacznie wyższe oprocentowanie, żeby zachęcić do trzymania pieniędzy w polskiej złotówce. Prawda? Więc co się zaraz stanie? Czy ceny nieruchomości zaraz się zawalą w Wielkiej Brytanii? Proszę zobaczyć, to jest indeks cen nieruchomości w Wielkiej Brytanii i czy to sprawi wielką zapaść Wielkiej Brytanii, wielką zapaść ich gospodarki, czy Wielka Brytania po prostu zwyczajnie popadnie w totalną recesję, tak jak w roku 2006, 2007 i 2008. Proszę zobaczyć. Mamy na wykresie wielki spadek cen nieruchomości, jednak powstaje pytanie, czy ten spadek jest duży. Da? Czy ten spadek jest duży? Przypominam, że w styczniu 2020 roku, kiedy to wszystko się zaczęło, to indeks cen nieruchomości wskazywał 413. Pik został osiągnięty mniej więcej w roku, widzimy tutaj w roku 2020, prawda? W 2022 pik został osiągnięty tych cen nieruchomości i to było 506, czyli o 25% więcej, tak? Tylko że od 2020 roku stycznia do kwietnia 2022 narozdawano bardzo dużo pieniędzy, nadrukowano bardzo dużo pieniędzy i oprocentowanie było niskie. Teraz w danym momencie przestali masowo drukować tak pieniądze, przestają tak masowo rozdawać pieniądze. No i oprocentowanie rośnie, co to oznacza, że ceny nieruchomości bardzo mocno tracą na wartości ze względu na to, że pompka przestała być pompowana. Co to może oznaczać? No musimy zrozumieć, że Wielka Brytania od 13 lat wydrukowała 900 miliardów funtów pustych papierków przez 13 lat. Proszę zobaczyć, tutaj mieliśmy wcześniejszy pik cen nieruchomości w siódmy i wtedy to się wszystko stało. 2007 rok, boom, to się zawaliło, prawda? Ceny House Price Index spadł z 332 Na 272, czyli no mniej więcej 20%, prawda? Mniej więcej 20%. Tylko w tamtym okresie przyjechały miliony Polaków, Europejczyków, Litwinów, Łotyszy i tak dalej, i tak dalej do Wielkiej Brytanii. Plus obniżono oprocentowanie do zera, prawda? Prawie że. Plus wydrukowano 900 miliardów funtów bez pokrycia pustych papierków. Szmat takich inflacyjnych, szanowni państwo, które straciły 400% od tego momentu do wartości złota. Tak? Funt brytyjski w 13 lat jest zwykłą szmatą inflacyjną, która straciła 400% czy tam 500% w stosunku do złota. O tym zaraz opowiem, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj właśnie, tu zaczęli, szanowni państwo, tu była wielka zapaść, tam 7, 8, prawda? I tutaj obniżono drastycznie oprocentowanie. No i dzięki temu, że do Wielkiej Brytanii zaczęło przyjeżdżać miliony Polaków, to te ceny nieruchomości zaczęły, szanowni państwo, rosnąć i miliony Europejczyków, prawda? Te ceny zaczęły rosnąć. Potem dodatkowo dużo Polaków zwyczajnie sprzedawało swoje majątki w Polsce i przyciągało te majątki do Wielkiej Brytanii. Prawda? No setki tysięcy Polaków sprzedało swoje majątki w Polsce i przyciągnęło pieniądze do Wielkiej Brytanii, kupując tam nieruchomości. Musimy to zrozumieć. Polacy nie zarabiali tylko w Wielkiej Brytanii. Polacy przywieźli wielkie majątki do Wielkiej Brytanii. Zanim o tym opowiem, szanowni państwo, co się zaraz stanie i jak mocno się mogą zawalić ceny nieruchomości, czy ceny nieruchomości bum, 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 mogą spaść w ten sposób, zaraz o tym opowiem, ale zanim o tym odpowiem, zapraszam wszystkich do subskrybowania tego kanału na YouTube, zapraszam wszystkich do klikania kciuka w górę i zapraszam do merytorycznego komentowania. Zapraszam także do wejścia na mój nowy kanał angielskojęzyczny i zasubskrybowanie tego kanału ze względu na to, że chciałbym nadawać bardzo dużo po angielsku, no ale nie mogę ze względu na to, że aby angielski YouTube wybijał filmy, potrzeba 1000-1500 subskrypcji, tak mniej więcej minimum, aby na angielską sferę YouTube'a wybijało filmy angielskojęzyczne i mogą być to bez żadnego problemu Polacy, którzy mają nastawione settings, prawda, na polski język. Jeszcze tylko mój ukochany łyczek kawy. No i jedziemy dalej. W takim razie, czy jest możliwość, aby ceny nieruchomości zawaliły się w taki sposób, prawda? Szanowni Państwo, przede wszystkim musimy oszacować, co się stało w Wielkiej Brytanii. Musimy oszacować, co się stało w Wielkiej Brytanii. Proszę zobaczyć, tutaj tu mamy XAU GBP, czyli złoto do funta. I proszę zobaczyć, przed chwilą o tym mówiłem, tutaj mamy złoto do funta i o co chodzi w tym złocie. Proszę zobaczyć, tutaj mamy ten rok 2006, gdy ceny nieruchomości były napompowane i gdy się zawaliły.
Wtedy złoto, szanowni państwo, jak widzimy, kosztowało 300 funtów za uncję, prawda? 300 funtów za uncję. Dzisiaj cena złota to 1552 funty, czyli 5 razy więcej. No musimy to zrozumieć. 5 razy więcej, a przed chwilą było 5,5 raza więcej. Co to znaczy? 2006 rok, szanowni państwo, zaczęto obniżać oprocentowanie funta do zera i kredyt był, drukarka, wydrukowano dodatkowo 900 miliardów funtów, szanowni państwo, bez pokrycia. Co to znaczy? Że złoto zyskiwało na wartości ze względu na to, szanowni państwo, bo no, złota nie można dodrukować, a papierki drukujesz, prawda? I więcej wydrukujesz, tym więcej złoto będzie kosztowało w tym papierkach, prawda? Jeżeli mam 10 papierków i gramy w jakąś zabawę i daję tobie 5 papierków i mam 5 papierków i chcę kupić, na przykład mamy jednego pomarańcza, no to najwięcej mogę dać za tego pomarańcza 5 papierków. No, ty też możesz dać najwięcej za tego pomarańcza 5 papierków. No i sprzedający krupier w tej zabawie sprzeda temu, kogo bardziej lubi. No ale jeżeli będę miał 6, no to sprzeda mi 6. Ale jeżeli wydrukujemy sobie po jeszcze 10 papierków i znowu ja mam 10, ty masz 10, no to pomarańcz będzie kosztował 10, a nie 5 papierków. Rozumiemy to? Prawda? Więc Wielka Brytania zawaliła swoją walutę do złota drastycznie. Po prostu, mówmy wprost. Niskie oprocentowanie, boom. Drukowanie 900 miliardów, boom. Wyjście z Brexitu i drukowanie 2022 rok, boom. Dalsze niskie oprocentowanie niższe niż inflacja, boom. Prawda? Bo przecież jedzenie jest liczone w złocie, prawda? I widzimy, co się dzieje. No po prostu linia do góry i jak długo to może iść? Jak długo to może iść? Jak długo to może iść? Jak długo tak może trwać? Prawda? Będzie trwało dalej, no to złoto będzie drastycznie drożało. I tylko że ludzie się już zorientowali. I szanowni państwo, wróćmy teraz do House Price Index. Tutaj mamy GB House Price Index, tak? Czyli Wielka Brytania. I proszę zobaczyć, co się dzieje. No tutaj dalej mamy, widzicie, tutaj teraz pisałem, tutaj mamy ten wielki wzrost, tu mamy ten wielki wzrost złota, tylko że to jest średnia cena nieruchomości, House Price Index, prawda? I o co tutaj teraz chodzi, szanowni państwo? O co w tym chodzi? Ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii zostały pompowane przez przyjeżdżających Polaków. No to one sobie rosły. Polacy przyjeżdżali, pracowali, przyjeżdżali Słowacy, Litwini, Łotysze, prawda?
No to ceny nieruchomości rosły. Gdyż Polacy i inni Europejczycy wiedzieli, że tam zostaną, zaczęli sprzedawać swoje nieruchomości. Zaczęli sprzedawać swoje nieruchomości w Polsce, no i przywozili. I zaczęli zaciągać kredyty w Wielkiej Brytanii. Ceny nieruchomości rosły. Oprocentowanie było bardzo niskie. Wielka Brytania drukowała pieniądze, no to ceny nieruchomości rosły. Buy to let było łatwo inwestować, prawda, były niskie podatki, no to ceny nieruchomości rosły. No ale, szanowni państwo, przyszedł Brexit, prawda? Przyszedł Brexit i tutaj mamy, gdzie mamy Brexit? Tu mamy 2000, szanowni państwo, tu mamy 2022 rok, prawda? Tutaj mamy 2022 rok. No i przyszedł co przyszedł? Tutaj mamy, przyszedł sobie Brexit, przyszedł Brexit i przyszło to, co się stało na początku roku 2022. No i wtedy nieruchomości były na tym poziomie, proszę sobie wyobrazić. Na tym poziomie były nieruchomości. Mniej więcej 400, no ale tu wzrosły do mniej więcej 500, ten indeks wzrósł. Jak to jest możliwe, że ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii tak drastycznie wzrosły, mimo to, że było to, co było w 2022 roku, że jest to, co jest za naszą granicą? I jak to jest możliwe? I jeszcze do tego dodać Brexit. No jak to jest możliwe? Bo wydrukowano jeszcze więcej pieniędzy. Proszę zobaczyć. Tu drukowano. Było jeszcze bardzo niskie oprocentowanie. Było bardzo niskie oprocentowanie. Drukowano coraz więcej pieniędzy. I co dalej, o co dalej też chodzi? Jest Brexit i ludzie nie chcą funta. Więc oddają im te funty, a oni coś z tymi funtami musieli robić. No przecież to było to załamanie. No co oddali funta? Jak się oddaje funta? No na przykład obligacje to jest funt, tak? No bo to dominowane w obligacjach. No to oddawali im te obligacje, no to gdzieś to tam szło, no poszło w ceny nieruchomości. No ale te ceny nieruchomości już są tak drastycznie wysokie, nawet już dla Anglika, no i teraz podwyższyli to oprocentowanie, no i ceny nieruchomości spadają. Tylko że to oprocentowanie jest wysokie dopiero chwilę. No i co się dzieje? Co będzie, jeżeli Wielka Brytania będzie musiała podwyższyć swoje oprocentowanie jak Unia Europejska? No jak to co? No ceny nieruchomości dalej będą spadać, chyba że jacyś zagraniczni deweloperzy będą kupować. No okej, do Wielkiej Brytanii masowo przybywają na łodziach ludzie, no ale do Włoszech też masowo przybywają. No i co z tego, prawda? Wszędzie masowo przybywają, prawda? No, oczywiście oni mogą wpuścić wielki kapitał, no ale wtedy będzie oznaczało totalne zbiednienie ich społeczeństwa.
Wtedy już nigdy ludzie nie kupują sobie nieruchomości, a oni będą im dojeżdżać wysoki rent, prawda? Więc jest teraz pytanie, co chcą zrobić Brytyjczycy? Jeżeli Brytyjczycy będą utrzymywali bardzo długo, jeżeli oni biorą pod uwagę utrzymanie funta brytyjskiego jako taką między innymi rezerwowej waluty, no to oni muszą, koniec, kropka, jakby się kto nie chciał zesrać i coś wymyślić, utrzymać to oprocentowanie, bo każdy będzie lachę wbijał w te papierki, bo to są papierki. Normalny człowiek, jeżeli widzi złoto i widzi, że złoto przez 13 lat podrożało pięciokrotnie do funta, no to widzimy, że funt to jest zwykła szmata, której nie warto trzymać w portfelu nawet przez tydzień. No może tydzień tak, no ale jeżeli coś traci wartość pięciokrotnie przez 13 lat, no to trzeba być skończonym idiotą, żeby tego nie wiedzieć po prostu, tak? Więc jeżeli Brytyjczycy obniżą oprocentowanie, no to złoto będzie dalej drożeć. Na świecie ludzie będą wyzbywać się funta, bo po co się taka szmata inflacyjna jak funt brytyjski, który, szanowni państwo, no będzie drastycznie tracił do złota. No nikt tego funta nie będzie chciał. No nikt nie będzie. Wtedy ceny nieruchomości będą rosły, okej, będą rosły, nominalnie będą rosły, ale w stosunku do złota funt będzie drastycznie tracił. Będą nierentowni i tak dalej. Inflacja będzie podbijać. Będzie problem, prawda? Funt będzie tani, tak? Więc jeżeli Brytyjczycy nie chcą, żeby ludzie traktowali funta brytyjskiego jako szmatę inflacyjną, chcą, żeby była rezerwową walutą, no to musi być wysokie oprocentowanie, no bo jak tak sobie spojrzysz, jeżeli masz 10 tysięcy funtów w kieszeni, znaczy się w banku i wtedy masz te 10 tysięcy funtów, a te 10 tysięcy funtów na przykład jest oprocentowane 7-8%, no to sobie inaczej pomyślisz, no tak, jest oprocentowane 7%, no muszę mieć jakąś gotówkę, no to 7% jest oprocentowane, czy tam 8, czy 6, czy 9, prawda? No to mogę takie funty trzymać. No to mogę coś takiego trzymać w banku, prawda? No ale jeżeli widzę, że złoto drożeje, a funt tanieje, jest oprocentowany 3% w banku, czy 2, czy 1,5, tak jak był, no to po co ci to jest? Więc Brytyjczycy, to jest, ja mówię wprost, to jest generalnie ostatni podryk, nawet nie powiem imperium, bo Brytania nie jest już żadnym imperium, Brytania przestała być imperium, ale to jest ostatni podryk, bo funt brytyjski to jest ostatni taki podryk, funt brytyjski to jest ostatni taki podryk tego, co oni sobie wypracowali przez te setki lat jako imperium, prawda? No bo w sumie oni ani już nie mają armii, ani oni już nie mają jakichś wpływów na świecie. Oni nie mają właściwie już nic, to wszystko podupada. Zaraz finansowe stolice Europy powoli będą zabierać to, co będzie uciekać jeszcze bardziej z Wielkiej Brytanii, no bo Wielka Brytania nie będzie mogła, szanowni państwo, operować w Unii Europejskiej. Koniec, kropka, i nie będzie mogła, bo nikt jej na to nie pozwoli. Żaden tam Niemcy nie będą się pełzać przed Brytyjczykami, czy Francuzi, czy tam Belgowie, czy Holendrzy, czy Duńczycy, czy tam Szwedzi, w ogóle lachy w to wbijają, czy nawet Hiszpanie, prawda? No przecież to jest okazja tak dla nich, żeby się wzmocnić. Nikt nie będzie, w Europie nie ma tak, że ktoś coś tam komuś daje, ty może jeszcze w Unii, między, wiecie, krajami Unii, ale nie poza Unią, tak?
Tak to nie działa, prawda? Więc musimy po prostu sobie zadać pytanie, czego chcą Brytyjczycy. No czego chcą Brytyjczycy? No czy chcą mieć tą walutę? No to jak chcą, no to ceny nieruchomości, gdyby spadły do poziomu, szanowni państwo, boom, tutaj, tak? Jeżeli Brytyjczycy chcą zachować swoją walutę, to ceny nieruchomości, tutaj mamy 2020 rok, no to ceny nieruchomości jakby miały spaść do poziomu z 2020 roku, no to bez żadnego problemu. Prawda? No to bez żadnego problemu. Jeżeli chcą, żeby ich waluta była silna, mocna i tak dalej, no to ceny nieruchomości mogą spaść nawet dalej, prawda? Nawet do 2018-2019 roku, no to ceny nieruchomości, tak jak widzimy ten indeks spadający, no to niech se spada, prawda? No to będzie free fall, prawda? Będzie spadać i spadać i spadać, bo będzie wysokie oprocentowanie, koniec, kropka. Chyba że wpuszczą, wiecie, zagraniczny kapitał, jakiś, nie wiem, fundusze, nie fundusze, straty tate, no ale no Brytyjczycy nie będą mieli nieruchomości wtedy, prawda? No i wtedy będą wyjeżdżać stamtąd, no bo kto tam będzie chciał być? No nie wiem, chyba tylko ci, co niestety przypływają na łódkach, prawda? No taka jest prawda, no bo tutaj widzicie, my mamy gigantyczne swoje problemy, bo mamy, no ale teraz rozmawiamy o cenach nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Generalnie, szanowni państwo, no moim zdaniem Wielka Brytania to się skończyła 13 lat temu, jak zaczęli masowo drukować i funt brytyjski stracił 500% w stosunku do złota. Moim zdaniem oni nie wyzbędą się tego jarzma, które sobie tym założyli, no bo jeżeli <laughs> mamy coś, widzimy, że coś straciło 500%, no to tylko idiota chce trzymać funty. No po co ci funt? Prawda? Ja nie mówię, że trzymać złotówkę czy coś, ale po co ci funt, jak mam 100 tysięcy funtów, trzymam w banku, fajnie. Dzisiaj mogę kupić funtów, dzisiaj za 100 tysięcy funtów powiedzmy mogę tam kupić, ja tam jedna uncja 1600, to tam za 100 tysięcy to gdzieś mogę kupić powiedzmy 30 uncji, prawda? Mogę kupić powiedzmy 30 uncji, tak? No ale za 10 lat będę mógł kupić 5 razy mniej, czyli 6 uncji. Prawda? Wyobraźmy sobie, dzisiaj za 100 tysięcy funtów mogę kupić. Mogę kupić za 100 tysięcy funtów 30 uncji złota, no ale one spadną, funt zawali się pięciokrotnie, no i za 10-13 lat będę mógł kupić tylko 6 uncji złota. No przecież ludzie takie rzeczy wiedzą. Czy srebra, prawda? Dużo można kupić. No przecież jeżeli, szanowni państwo, no w 2006-2007 roku za 300 funtów mogłeś kupić jedną uncję złota, a dzisiaj, żeby jedną uncję złota kupić, to trzeba wydać 1600 funtów.
Czy 1500, czyli 5 razy więcej, to trochę nie halo, prawda? No to jest oczywiste, no po prostu Wielka Brytania ma wybór, prawda? A ma wybór. Ja nie wiem, jak oni się z tym uporają. Moim zdaniem oni będą, no bo widzimy, że Unia Europejska woli mieć twardą walutę, no bo podwyższyła oprocentowanie, tak? Wielka Brytania też będzie wolała mieć twardą walutę. My nie mamy tego problemu z tą walutą, bo my nie mamy twardej waluty, bo naszej waluty nie trzyma się jako, wiecie, u nas nie ma takiego szaleństwa, naszej waluty nie trzyma się jako jakąś tam walutę rezerwową, prawda? No jeżeli Wielka Brytania będzie chciała, ale po co im ta waluta rezerwowa, jak oni tracą Londyn z drugiej strony, tak? Więc Londyn stracą przez 10 lat, a szanowni państwo, jak wejdą, no to wejdą na warunkach takich, żeby oddać to, co naniszczyli przez Brexit, bo przecież im nikt nic nie da. Przecież Brytyjczykom nikt nic nie da, bo wiele ludzi, setki tysięcy biznesu, wszystkiego straciły bardzo dużo przez to, że Brytyjczycy wyszli z Unii Europejskiej. Już nikt nie uwierzy Brytyjczykom. Oni się obrażą po 5 latach i powiedzą znowu, że idziemy sayonara, a poszli won. Nikt normalny nie robi takich rzeczy, <laughs> szanowni państwo, tak? Brytyjczycy stracili na jakieś 20 lat, moim zdaniem, nawet nie wiarygodność jakąkolwiek, szanowni państwo. Jakąkolwiek wiarygodność. Brytyjczycy stracili jakąkolwiek wiarygodność. Jakąkolwiek, jakąkolwiek, kolwiek, kolwiek. Bo oni się po 3 latach mogą obrazić, a w sumie to jednak <laughs> może robimy Brexit 2. Więc to nie jest tak, że nawet jak wejdą z powrotem do Unii, no to o, chodźcie fajnie. Co, żeście zrobili, żeście nawyzywali, napsuli, naniszczyli, to tak nie będzie. Więc jedyną metodą taką do zachowania, wiecie, tego takiego podrygu imperialnego Wielkiej Brytanii jest utrzymanie wysokiego oprocentowania, niskiej inflacji, żeby ludzie chcieli trzymać funta, tak? No bo po co inaczej trzymać? Może się tego nie da, może wiedzą, że się tego nie da i tego nie będą robić. Jak się da, no to pewnie będą to robić, prawda? No bo lepiej utrzymać przecież jeszcze jakieś takie podrygi imperialne, no nie, tak mi się wydaje w ich przypadku. No a jeżeli będą to robić, no to ceny nieruchomości będą spadać i spadać i spadać i spadać, tylko będą spadać i spadać i spadać, bo oni to wysokie oprocentowanie będą trzymać przez rok, 2, 3, 5, 10 lat, tak, powiedzmy, tak, czy przez 5 czy 4, tak, no to będą spadać tak długo, jak będą trzymać oprocentowanie, tak długo będą nieruchomości spadać, chyba że będą wciskać fundusze, ale jak będą wciskać fundusze, to inni nie będą mogli kupić, prawda, ewentualnie będą mogli sprzedać, no to jak będą mogli sprzedać, to będą stamtąd uciekać, prawda, bo inflację mają gigantyczną, prawda? No trzeba to zrozumieć takie rzeczy, szanowni państwo. Trzeba takie rzeczy po prostu zrozumieć, tak? Że generalnie, no moim zdaniem Wielka Brytania, no ja nie wiem, ja tam im życzę wszystkiego dobrego, ale Polsce życzę bardziej dobrego, prawda? Polsce bardziej dobrego życzę, szanowni państwo, ale ja nie widzę w ogóle jakkolwiek, żeby Wielka Brytania przez następne 15 lat jakkolwiek mogła z tego bagna wyjść. Mówię wprost, szanowni państwo. Ja ogólnie myślę, że Wielka Brytania może się stać Włochami numer 2.
Tam jest tak źle i tak niedobrze. Oni nie mogli zostać, szanowni państwo, w Unii Europejskiej, bo by musieli zreformować Londyn, bo o to wszystko chodziło, bo ludziom w Unii Europejskiej nie podobało się, że bo oni mają niski taxation, niskie podatki, że oni mogą wypompowywać te firmy, te pieniądze w te tax havens i sobie zarabiają, wiecie, na Francuzach, Włochach, Niemcach i Polakach i Hiszpanach, prawda? Oni nie mogli zostać, oni musieliby to zmienić, a jakby zmienili, to i tak by tracili wtedy, no bo oni tylko właśnie na takim czymś zarabiali, tak? Musimy to zrozumieć, że Wielka Brytania stoi na glinianych nogach, stała na glinianych nogach City of London, tak? Stoi na glinianych nogach inwestorów arabskich, ich premiership w ogóle stoi na glinianych nogach arabskich tych miliarderów, prawda? Gdyby sobie poszli, to do widzenia z premiership. No by nie było do widzenia, tak? Na glinianych lodach Londynu, na glinianych, to nie są twarde podbudowy, tak? Oni stoją na glinianych nogach Londynu, który tracą, na glinianych, szanowni państwo, Premiership, która też są sławni z tego, no ale to jest wszystko pompowane przez pieniądze Arabów, tak? Araby mogą pstryknięciem palca skończyć Premiership. Przecież Araby mogą pstryknięciem palca skończyć ten cały Manchester United, Manchester City, to te wszystkie Chelsea, to wszystko, to oni mogą to skończyć raz, dwa, trzy, tak? Wiecie, tak? Wiecie, no ludzie to widzą, tak? Gdzieś tam, wiecie, Brytyjczycy tam, nie wiem, psiocą na przykład na Orbana, czy tam Brytyjczycy, czy tam ta ich lewa strona psioczy na Polaków, prawda? Jakieś tam praworządności, no, pomijając, czy no bo jest nasz kraj skorumpowany, ale sami są skorumpowani do takiej kości, że po prostu aż im się wylewa z mordy, taka jest prawda, no. No przecież brudne pieniądze, szanowni państwo, Wielkiej Brytanii to jest jedno wielka rzecz, tak? Tak, wiecie, no, i to jest właśnie sedno tego clue, prawda, że moim zdaniem oni z tego nie wyjdą. Ja im życzę tego, bo to jest bardzo interesujące, prawda, zobaczyć, że no bo tam jednak jest to część świata, prawda, duża, prawda, i ja im życzę, żeby, no bo to pokazuje, że świat się może zmieniać w takim razie, prawda, ale na pewno, żeby nie robili tego naszym kosztem, prawda, no bo przecież, że zapewniam państwa, że żaden Belg, żaden Holender, Duńczyk, Niemiec, Polak, Austriak, Węgier, Czech, Słowak, Litwin, Łotysz, Estończyk, Norweg, Finlandczyk nic nie da Brytyjczykom za darmo. Bo Brytyjczycy, bo te kraje wszystkie po prostu wystarczy, że włączą internet i wyskoczy na przykład takie jedno z najsławniejszych, szanowni państwo, powiedzeń Brytyjczyka, że Brytyjczycy nie mają przyjaciół, oni mają interesy, tak? No to jeżeli Brytyjczycy mają interesy, no to jaki to jest interes dla Norwega dawać coś za darmo Brytyjczykowi albo dla Holendra? To żaden interes, no więc nie mają interesu, <laughs> prawda? No to, szanowni państwo, no to interes, na interesie ja ci sprzedaję, ty to dalej sprzedajesz, razem zyskujemy.
To jest interes, prawda? A taki to nie jest interes, szanowni państwo, dlatego moim zdaniem Wielka Brytania, no nie wiem, będą musieli, dlatego moim zdaniem, żeby oni mogli utrzymać ten ostatni podryk imperium, no to musi być tak, że szanowni państwo, będą utrzymywali wysokie oprocentowanie, bo to im ewentualnie pozwoli, tak? To im ewentualnie pozwoli tą tranzycję, to im życzę, żeby doszli do tej tranzycji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale przez 10-15 lat będzie w dupę, prawda, i te ceny nieruchomości będą musiały się zawalić. Ja nie wiem, jakim cudem, co się będzie musiało stać, żeby coś jakoś tam, wiecie, no Brytyjczycy mają w historii to, że no zawsze mieszali w Europie i wtedy na tym zyskiwali, prawda, więc tak to właśnie wyglądało. Zawsze coś się może stać, jakieś czarne łabędzie i wiecie, jakiś kapitał tam ucieknie i tak dalej, ale dalej nie są w Unii. Finalnie Europa nie jest skłócona. Finalnie Unia Europejska nie jest skłócona. No mamy swoje wewnętrzne problemy, ale nie jesteśmy skłóceni. Finalnie. Nie da się już skłócić chyba Unii Europejskiej, tak mi się zdaje. Już nie wiem, Brytyjczycy chyba nie skłócą między sobą krajów, tak mi się wydaje. Nie da się tego zrobić. Rosjanom też się właściwie nie udało skłócić nas, no są tylko Węgrzy, prawda? Węgrzy zostali, prawda? Bo Węgrzy są tacy, że dla nich właściwie oni sobie myślą, no tak, jak Rosja była wielka, no to było węgiersko-austriacko-węgierskie imperium było, tak? No to Węgrzy sobie tak myślą, no tak, jakby wepchnąć tych głupich Polaków tam w tych Rosjan, no to Rosjanie by ewentualnie z nimi wygrali, czy trochę ich naniszczyli, no i wtedy my się tym wzmocnimy. No tak Węgrzy myślą przecież, tak? No to właściwie jeżeli chodzi o sytuację Unii Europejskiej, no to no dobra, są tam problemy z Francuzami, czy tymi, czy tamtymi, ale generalnie no nie jesteśmy skłóceni. Jedyni tak drastycznie to się wybijają Węgrzy, no i tam Francuzi, prawda, i tak dalej. No ale to nie jest tak, że to my jesteśmy w stanie się rozbić, zepsuć na modłę, prawda, czegoś tam i kogoś. Więc moim zdaniem będzie wysokie oprocentowanie, aby uratować funta brytyjskiego, bo tylko funt brytyjski będzie w stanie uratować Wielką Brytanię. I poświęcą za to nieruchomości. No nieruchomości już się raz zapadły i poświęcą nieruchomości, no bo przecież lepiej mieć walutę mocną niż walutę słabą, a przecenione nieruchomości, których nikt nie jest w stanie kupić i sprzedać. Życzę miłego dnia, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube. Życzymy wszystkiego dobrego Brytyjczykom, aby im się udało, prawda? Ale jeszcze lepiej życzymy oczywiście Polakom, prawda? Nam samym. Ogólnie życzymy wszystkim krajom europejskim, aby były bogate, fajne i było miło. No, niestety, jak widzimy, co się dzieje, to się dzieje. No, życie takie jest. No ale zobaczymy, jakie będą tego wszystkiego konsekwencje, jeżeli chodzi o waluty, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości. Widzimy, ceny nieruchomości spadają w Wielkiej Brytanii. Czy się zapadną? To już zależy od tego, jakie decyzje polityczne będą podejmowali Brytyjczycy. Czy Brytyjczycy jednak chcą mieć silną walutę, a drogie nieruchomości, których i tak nikt nie jest w stanie kupić, czy silną Przepraszam, czy chcą mieć słabą walutę i te nieruchomości drogie, czy też silną walutę i tanie nieruchomości. Pozdrawiam.